Witam wszystkich w nowym odcinku o perfumach. Ja na imię mam Darek i chciałem Was dzisiaj zaprosić na nowy odcinek. W dzisiejszym odcinku chciałem opowiedzieć troszeczkę o udzie. Wiem, że nie jest to może, wiecie, mamy sezon letni, no a jak wiemy, ud raczej należy do tych ciężkich składników, bardziej na sezon chłodny. Aczkolwiek chciałem pokrótce opowiedzieć to, co mogę opowiedzieć i to, co z mojego doświadczenia wiem, chciałem parę słów powiedzieć. No, sam oud jest to jeden z najbardziej popularnych składników do produkcji perfum. Olejek udowy uzyskujemy w procesie, jakby można było powiedzieć, gnicia. Samo drzewo jest atakowane przez drzewo, które jest poranione, jest atakowane przez grzyby. Samo drzewo, powiedzmy, wydziela takie antyciała do likwidacji tego grzyba. No i w tym procesie to cały czas ta walka trwa. To są tygodnie, to są miesiące i to są lata. No im dłużej, tym lepiej. I z tego wszystkiego, powiedzmy, drzewo nasiąka taką czarną smołą. To wygląda jak smoła, taka czarna maź. I właściwie tej walki żadna ze stron nie może wygrać. Jedynym przegranym jest właściwie pień drzewa, który nasiąka tą mazią i które drzewo później, wiecie, poddane destylacji wydziela olejek udowy. To tak pokrótce. No, co jeszcze o udzie? No, ud jest najczęstszym regionem, z którego pozyskujemy ud, olejek udowy, jest południowa Azja. To są rejony Wietnam, Laos, Birma, ale jest też z Indonezji, jest też bardzo ceniony sobie jest z Indii olejek udowy. To tak pokrótce. I co chciałem powiedzieć? Chciałem Wam opowiedzieć z tego, co ja mam w swojej kolekcji i to, co ja poznałem. A więc trzy rodzaje udu. Nie wiem, czy można to nazwać rodzajami, czy może zapachami udu. No, ja oczywiście nie jestem żadnym ekspertem, nie byłem, nie jestem i nie będę. Ale z tego, co mogę rozpoznać, wiecie, po zapachu, no chciałem Wam parę słów powiedzieć. A więc trzy. Pierwszy to jest taki, powiedzmy, to jest zapach zwierzęcy. Drugi to jest taki typowo, powiedzmy, drzewny.
leśny, a trzeci to jest medyczny. Taki naprawdę czuć go jakimiś medykamentami, jakbyśmy byli u dentysty. Ale żeby nie przedłużać, zacznę od tego zwierzęcego. To są dwa zapachy, których jeszcze Wam nie pokazywałem, recenzji nie robiłem. To jest Hind al-Oud, a to jest Rasasi. Nie będę się zagłębiał w nazwy, bo film by był za długi, a chciałem tak pokrótce. A więc to jest Indonezja, Rasasi Indonezja, a to jest Rasasi Hind al-Oud Hind się nazywa. I co chciałem powiedzieć, no te dwa zapachy właściwie pachną tak samo. No oczywiście to nie są zapachy udowe w czystej postaci. Tu są dodawane jeszcze inne różne składniki, a więc no, trudno jest stwierdzić, wiecie, pochodzenie tego udu, który jest zawarty. Wiadomości jako takich samych też, wiecie, ciężko gdzieś znaleźć, ale z tego, co mogę powiedzieć, to jest właśnie ud zwierzęcy i powiedzmy ten pachnie troszeczkę bardziej pudrowo, a ten troszeczkę bardziej kwiatowo. Ale mniej więcej te udy dwa stoją, ja bym powiedział, na tej samej półce. I dlaczego mówię, że to ma taki, powiedzmy, jakby zwierzęcy zapach? Ponieważ ten ud zawarty tutaj w tych dwóch flakonach, on pachnie nie inaczej, tylko jak krowia kupa, jak krowi placek. Mniej więcej taki daje, wiecie, posmak. Posmak. Nie sądzę, żeby ktoś próbował, ale no tak go czuć. Tak go właśnie czuć. I dlatego mogę właśnie powiedzieć, że to jest taki, powiedzmy, odzwierzęcy zapach. A więc te dwa mniej więcej to jest to samo. Teraz chciałem Wam pokazać dwa inne. Ten już znacie, tego jeszcze nie. To jest też Hind al-Oud. To jest Sheikh A się nazywa. A to jest Abdul Samad al-Qurashi i to jest Kashab al-Oud. I teraz tak, te dwa to są też mniej więcej te same zapachy i to są zapachy takie typowo drzewne. Tutaj jak otworzycie, jak powąchacie, tutaj czuć drzewo. Bardzo, bardzo fajne, aromatyczne drzewo. Ten jest troszeczkę mocniejszy. Korek upadł. Ten jest troszeczkę mocniejszy, ale to jest mniej więcej ta sama znowu klasa. One stoją na tej samej półce. Jeśli byśmy chcieli porównać ud, który jest zawarty w tych zapachach. Obydwa bardzo ładne, to jest powiedzmy dla takich miłośników bardziej ciężkich.
Ciężkich udów, takich typowo leśnych, drzewnych. Albo nie wspomniałem jeszcze o tych, wrócę do tych. To są takie bardzo, bardzo noszalne. Te naprawdę i dla kobiety spokojnie mogłaby spróbować i użyć. I teraz trzeci, chyba taki najbardziej dla wymagających. Ten już Wam kiedyś prezentowałem, tego jeszcze nie, ale to pewnie wrócę jeszcze do niego. To jest Org i to jest Oud i to jest Aldur Almantur się nazywa ta firma. I to jest ten oud, o którym wspominałem, trzeci, a więc medyczny. Tego to naprawdę czuć, tak jakbyśmy byli, powiedzmy, w aptece. Ten jest troszeczkę lżejszy, ale mniej więcej tak samo one pachną, stoją na tej samej półce, a więc taki oud medyczny, no już chyba raczej taki dla zaawansowanych nosów. Wydaje mi się, że ten właśnie z zapachem, z posmakiem medycznym jest najmocniejszy i wydaje mi się, to jest taki naprawdę już dla takich koneserów. A więc może jeśli kiedyś spotkacie się gdzieś, będziecie chcieli kupić jakiś zapach udowy, może Wam się to do czegoś przyda, który powiedzmy, który najlepiej sobie dobrać, żeby się później nie męczyć. A więc jeszcze raz, ten wiem, że jest oud birmański z Birmy, a więc pachnie tak samo. Wydaje mi się, że tutaj też może być birmański, aczkolwiek informacji żadnych nie udało mi się znaleźć. Dobra, no to by było na tyle z udów, a więc jeszcze raz pokażę tak powiedzmy trzy, jeśli mi się uda, a więc oud zwierzęcy, oud medyczny i oud leśny drzewny. Oud zwierzęcy, bardzo, bardzo przyjemny w noszeniu, nawet do codziennego użytku. Ten medyczny, no to jest naprawdę hardcore, to trzeba lubić, trzeba być zwolennikiem tego udu. Ten drzewny też raczej dla wymagających nosów, ale spokojnie można się do niego przyzwyczaić. A więc ja bym to zrobił w ten sposób, może tak, taki lżejszy, średni i mocny, w ten sposób. Ok? A więc mam nadzieję, że może Wam się to do czegoś w przyszłości przyda przy zakupie jakichś udowych perfum, udowych znakomitości, ponieważ można naprawdę coś fajnego dla siebie wybrać. No, aczkolwiek trzeba wiedzieć co, gdzie, jak i kiedy. Ja, no tak jak wspominałem, ekspertem nie jestem, ale tyle, ile mogę, to chcę Wam zaprezentować.
A więc to by było na tyle z udu. Mam nadzieję, że odcinek się przyda. Zapraszam do komentowania, szczególnie Kamila, bo on ud lubi, a więc liczę na niego. Może doda coś od siebie, co ja pominąłem albo czego nie wiem. A więc trzymajcie się do następnego odcinku. Hej!
แล้วก็ต้องทำที่เช็คเราทำดู เรารู้ว่า แล้วเสร็จแล้วเรา ตัก มีสภาพอยู่ได้ ตัก เสร็จแล้วเราไปตักแล้วตั้งเป็น น้ำที่ต้องหา ไม่เข้มข้นไม่เท่าไหร่เปลี่ยนเป็นตัวนี้เลย
แต่ถ้านาน3 ปีคืนตัว
แล้วแต่บางที่มันจะไม่คืนตัวถ้าเป็นรูอยู่อย่างนี้นะมันจะไม่คืนตัวมันก็จะอยู่อย่างเงี้ย ใช่ป่ะ มันจะคืนก็ตรงว่าที่มันจะคืนตัวก็คือมันปิดมาอย่างนี้ปิด แต่ว่าขนาดคืนตัวจะรู้ขนาดไหน แล้วขนาดที่ปิดที่ยังไม่ได้อายุ นะ มัน เรื่องมันเยอะไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
และรู้ได้ยังไงครับมันต้นไม้อันนี้เป็นกี่ปีแล้วครับสมมติว่าเขาเราจะไปซื้อใช่ไหมครับ สวนใช่ไหมครับอยู่ในสวนใช่ไหมต้นไม้หนึ่งมันมีกี่ปีแล้วมันรู้ได้ยังไงครับ
รู้ได้เราต้องรู้ว่าต้นไม้ต้นเนี้ยเขาบอกว่ามันปี5แล้วแต่ว่ามันปี แต่ว่าปีนี้มันมีความ ปีนี้เลย แต่มันก็จะมี เพราะว่าต้องดู เป็นด้วย เราต้องดูเป็นด้วยในพื้นที่ตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้แล้วตรงนี้คือปี พื้นที่ตรงนี้แล้วก็ทำมันไปไม่ได้